Witam Ciebie w kolejnym materiale wideo, w którym chcę poruszyć temat kawy. Wiele pytań zadawaliście na temat kawy, co sądzę, jeżeli chodzi o kawę w odniesieniu do zastosowania w kwestii protokołu diety ketogenicznej. To może dzisiaj troszeczkę na ten temat porozmawiamy w ujęciu ogólnym, w ujęciu w odniesieniu do diety ketogenicznej. No i być może coś będę Wam w stanie tutaj polecić, bo często pytacie, jaką kawę bym polecił. A więc bierzemy się do dzieła. Jeżeli chodzi o kawę, mamy do czynienia bardzo często z wieloma mitami na temat kawy, no i przede wszystkim warto by się zastanowić, co ta kawa w ogóle daje, bo bardzo często dochodzimy do momentu, kiedy kawa pobudzenia już faktycznie nam nie daje i po jednej mniejszej lub większej czarnej jesteśmy w stanie spokojnie spać. Natomiast jeżeli chodzi o mity, dotknijmy tematów, które faktycznie nie są prawdą. Kawa nie odwadnia. Raczej nie odwadnia, poza oczywiście stanami, kiedy masz alergię na kofeinę, na kawę. W takich momentach ta reakcja alergiczna może faktycznie powodować delikatne odwodnienie. Natomiast w normalnych okolicznościach, z racji tego, że chociażby kawa składa się w 99, być może 0,7% z wody, raczej nie powinna odwadniać, ale tutaj odniósłbym się do Twoich osobniczych powiedzmy uwarunkowań, które w normalnym wydaniu nie powinny powodować, że kawa będzie działać na Ciebie moczopędnie, tak to jak niektórzy mówią. Faktycznie to działanie może być bardzo delikatne, no ale z racji tego, że wypijamy w końcu dużą ilość płynu, automatycznie po prostu to odwodnienie nie istnieje. Kolejna sprawa, jeżeli chodzi o mity na temat kawy, kawa może podnosić poziom cholesterolu, chodzi szczególnie o LDL i trójglicerydy. No i tutaj faktycznie w literaturze spotkałem się z takim zagadnieniem, że przy spożyciu dużej ilości kawy faktycznie ten LDL może być podniesiony i faktycznie trójglicerydy mogą delikatnie skoczyć. Natomiast o jakich ilościach mówimy? Mówimy tutaj o ilościach rzędu 300 mg na dobę, czyli mamy do czynienia, w zależności oczywiście od filiżanki, kawa rozpuszczalna będzie miała pewnie około 30-40 mg, natomiast kawa taka powiedzmy z ekspresu będzie miała tych miligramów nieco więcej, więc mówimy tutaj o ilości 5-6 kaw. Zauważ, jest późna godzina, moje oczy wskazywałyby, że potrzebuję kawy, faktycznie tak robię, ale pewnie tutaj efektu pobudzenia wielkiego nie uzyskam. Kolejna sprawa związana chociażby z kawą a kobietami w ciąży. Raczej żadne badania nie potwierdzają tego, że jest to temat szkodliwy w odniesieniu do kobiet w ciąży. I uwaga, uwaga, na sam koniec zostawiłem sobie W zasadzie takie podsumowanie. Pamiętaj, że jeżeli chodzi o kawę, mówimy o osobniczych kwestiach. I teraz tak, w momencie, kiedy na co dzień masz bardzo dużo stresu i tej kawy jeszcze dorzucasz bardzo, bardzo dużo, czyli są to ilości 5-10 kaw dziennie, a wierzcie mi, tak jest u wielu osób, to automatycznie, no cóż, może to działać na Ciebie szkodliwie w ten sposób, że jakby nie było, za każdym razem mówimy o stymulacji. Stymulacji Twojego organizmu do jakiegoś tam przyspieszenia. W momencie, kiedy chociażby mówimy o reakcjach wydalania kofeiny, po prostu one wymagają określonego nakładu energii i czasem ta cała masa procesów, które zachodzą przy dużej ilości spożywanej kawy, mogą czynić zadość temu, że automatycznie możemy doświadczać jakichś tam bardziej negatywnych skutków związanych chociażby, nie wiem, z podwyższonym kortyzolem, który u Ciebie jest ciągle podwyższony z tytułu takiego, że nie robisz absolutnie nic po to, żeby ten kortyzol zbijać. Jeżeli chodzi o dietę keto, tutaj chciałbym Cię przestrzec przed piciem kawy do posiłków węglowodanowych, jeżeli u Ciebie takie występują, na przykład w przypadku, kiedy mówimy o posiłku normalnym. Natomiast kawę mógłbym Ci polecić do posiłku potreningowego, kiedy faktycznie ten proces, powiedzmy, wykorzystania węglowodanów do zreabsorbowania poziomu glikogenu znacznie przyspieszysz poprzez spożycie tej małej czarnej. Teraz uwaga, co tak naprawdę kawa może Tobie dać? Jakie korzyści daje kawa? No więc przejdźmy sobie do korzyści. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o dietę ketogeniczną i nie tylko, metabolizm kwasów tłuszczowych, który po prostu się podwyższa co do tempa. Dalej, dzięki temu i nie tylko, podwyższony poziom energii. Kolejna sprawa, badania pokazują i dowodzą, że łyczek kawy poprawia się pamięć krótko- i długoterminowa, poprawa nastroju, działanie antydepresyjne, lepsze wyniki w sporcie, oczywiście tutaj między innymi za sprawą szybszego czy krótszego czasu reakcji. Teraz to są korzyści, które faktycznie są udowodnione na poziomie badań, a te badania znajdziesz poniżej, link w opisie. Uwaga, profilaktycznie stosowanie kawy może pomagać Ci w zapobieganiu cukrzycy typu drugiego, w profilaktyce antynowotworowej, w demencji, profilaktyce przeciw demencji, przeciwko chorobie Parkinsona i profilaktycznie w odniesieniu do chorób depresyjnych, czy depresji po prostu, mówiąc wprost i bez ogródek, tak jak już to nazwałem wcześniej. Zauważ, dlaczego kawa jest generalnie wartościowym źródłem, jeżeli źródłem, to czego?
No przede wszystkim mówimy o takich pierwiastkach jak magnez, antyoksydanty, witamina B2, B3, B5 i mangan. Uwaga, taka ciekawostka. Tak naprawdę w przypadku wielu ludzi kawa jest najbardziej obfitym źródłem antyoksydantów i w przypadku wielu ludzi spożycie owoców i warzyw jest na poziomie, który pod względem ilości dostarczanych antyoksydantów z tytułu jedzenia warzyw i owoców jest zdecydowanie mniejsza ilość niż z powodu spożycia kawy. Tutaj, jeżeli chodzi o kawę, okazuje się, że ma świetne działanie na Twoją mikrobiotę. Oczywiście, jeżeli nie masz problemów z wydalaniem tej kofeiny i z wydalaniem powiedzmy tych produktów ubocznych, a na mikrobiotę działa, jak się okazuje, świetnie. Zauważ, magnez, są takie mity, że ktoś powiedzmy twierdził, że wypłukuje magnez, raczej tak się nie dzieje, badania raczej nie zdają się tego potwierdzać. No dobrze, temat, pytaliście mnie odnośnie tego, jaka kawa. Jeżeli chodzi o kawę, no cóż, poleciłbym tutaj Tobie kawę, której być może nigdy nie słyszałeś. Kawa Brain Coffee, która jest kawą z adaptogenami. Kawa właśnie wyglądająca mniej więcej tak. Brain Coffee, ona ma jedną wadę, bardzo dużą, o której Ci za chwileczkę powiem. Brain Coffee. Otóż Supersonic wypuściło taki produkt, oni mają powiedzmy jakieś tam hybrydowe produkty, bardzo ciekawe, szczególnie na miarę tych czasów, kiedy to zainteresowanie tym biohackingiem bardzo mocno wzrosło. Zauważ, kawa z adaptogenami zawiera Yarrowia lipolytica, czyli drożdże, Lion's Mane, soplówka jeżowata, bardzo popularna ostatnio, cordyceps, L-teanina, cholina, magnez w postaci L-treonianu i niacyna. Teraz uwaga, wiele z tych suplementów zazwyczaj stosowałem osobno. L-teanina towarzyszyła mi praktycznie zawsze, kiedy to stosowałem L-teaninę w odpowiedni sposób i w odpowiednim celu. Teraz uwaga, przejdźmy zatem do omówienia tych poszczególnych rzeczy, bo być może tak generalnie nic Ci to nie mówi, kiedy widzisz to z lotu ptaka. Drożdże Yarrowia lipolytica, bardzo ciekawy temat. Są to oczywiście drożdże, które są już nieaktywne, uśmiercone termicznie i one stanowią bardzo dobre źródło selenu. Kolejna sprawa, przejdźmy pokrótce do soplówki jeżowatej, czyli tutaj mówimy o tak zwanym Lion's Mane. Tu sława Lion's Mane jest dosyć duża. Zauważ, niektórzy nazywają to mentalnym paliwem rakietowym. Po prostu działa bardzo dobrze i poprawia krążenie mózgowe, wpływa, poprawia na pamięć, poprawia funkcjonalność układu odpornościowego. Uwaga, ma działanie przeciwzakrzepowe, szczególnie w tych okolicznościach, w których jesteśmy, ma to dosyć spore znaczenie. Dlaczego? Być może nie muszę tego tłumaczyć, ale powiedzmy łańcuch działania koronawirusa jest taki, że między innymi Zwiększa się krzepliwość Twojej krwi. W momencie, kiedy masz ogólnie problem z nadmierną krzepliwością krwi, no tutaj istnieje pewne dosyć duże zagrożenie, które możesz w jakiś sposób odsunąć od siebie poprzez właśnie zastosowanie Lion's Mane. Dalej, działanie przeciwzapalne i tonizuje objawy chorób autoimmunologii. Wydaje mi się, że ma to dosyć duży sens, jeżeli chodzi o zastosowanie. Wróćmy zatem do naszej ogólnej rozpiski. Dalej, wyobraź sobie, że ta kawa właśnie, Brain Coffee by Supersonic, zawiera między innymi też kordyceps, czyli tak zwany maczużnik bojowy, o którym być może słyszałeś pod nazwą kordyceps, ale nie wiesz, że kordyceps to maczużnik bojowy właśnie. Działanie neuroprotekcyjne, działanie przeciwzakrzepowe, zauważ znowu okoliczności covidowe, bardzo ważne zastosowanie. Działanie przeciwzapalne, przeciwcukrzycowe, immunomodulacyjne, czyli znowu tonizowanie wszelkiego rodzaju nadmiernych reakcji Twojego układu odpornościowego. Działanie spermatogenne, panowie, i jako silny antyoksydant, czyli ta kawa jako kawa już powiedzmy zawiera te antyoksydanty z racji tego, że zawiera te wszystkie adaptogeny, nootropy, to działanie jest zdecydowanie silniejsze. L-teanina, coś co stosuję w zasadzie, można powiedzieć, od lat, czyli jest to powiedzmy aminokwas, który bardzo szybko pokonuje barierę brain-blood barrier, czyli barierę krew-mózg. Działa relaksująco przeciwlękowo, poprawia funkcje kognitywne, antyoksydacyjne, antydepresyjne i uwaga, w odniesieniu do kofeiny. Stosuję to przede wszystkim po to, aby w momencie, kiedy wypiję sobie taką czarną, małą albo większą, automatycznie wypłaszcza się ta krzywa pobudzenia, tak? I automatycznie ona się przedłuża. L-teanina oczywiście naturalnie występuje w herbacie, gdzie to pobudzenie jest znacznie mniejsze, ale zdecydowanie dłuższe. W związku z tym przenosimy ten efekt z herbaty na kawę i mamy takie wybuchowe kombo. Kolejna sprawa. Uwaga, cholina. O cholinie myślę bardzo dużo już pewnie wiecie. Prekursor acetylocholiny, czyli jednego z najbardziej istotnego neuroprzekaźnika, określana mianem witaminy B4, która reguluje funkcjonowanie mięśni, w tym mięśnia sercowego i płuc. Zapobieganie demencji, chorobie Alzheimera, odpowiada za prawidłowe funkcjonowanie oczu i wątroby. Dosyć ważna rzecz. Tutaj z tego względu zauważ na przykład, faktycznie miałem kiedyś wadę wzroku, <laughs> dziwny splot okoliczności. W momencie, kiedy zmieniłem swoją dietę na dietę ketogeniczną, a było to lat, no już prawie 20 lat temu, automatycznie poprawił mi się wzrok i okulary odstawiłem. Dlaczego? A no właśnie, pewnie ze względu na cholinę, której dużej ilości spożywałem w postaci jajek.
Dalej magnez, tutaj ważna postać, forma L-treonian magnezu wspiera funkcjonowanie układu nerwowego i pracy mózgu, zapobiega zmęczeniu fizycznemu i psychicznemu. I tutaj niepodobna przecenić roli magnezu, który bierze udział w ponad 600 reakcjach enzymatycznych. I faktycznie podanie magnezu ma bardzo duży sens w zasadzie zawsze. Zawsze, ponieważ w domniemaniu istnieje niedobór u Ciebie. Niacyna, czyli witamina B3, funkcjonowanie układu nerwowego, funkcjonowanie mózgu czasami jest podawana jako coś, co będzie działało supresyjnie w odniesieniu do stanów lękowych. No i zauważ, ten obraz zaczyna się klarować w odniesieniu do kawy. Jeżeli chodzi o kawę, zauważ, masz nie tylko do wyboru tą kawę, którą możesz wybrać. Jeżeli chodzi o tą kawę, mogę Ci powiedzieć o jednej wadzie, którą ona posiada, bo ona posiada jedną wadę. A tą wadą jest to, że jeżeli dasz komuś spróbować, to po prostu ona się bardzo szybko kończy, <laughs> ponieważ mogę Ci powiedzieć z doświadczenia, za każdym razem, kiedy zaopatrzę się w tą kawę, ktokolwiek przychodzi i dostaje tą kawę raz, za każdym razem pyta, a masz jeszcze tą kawę taką dobrą? Faktycznie smak jest dosyć ciekawy, dosyć niespotykany, bardziej smakiem przypomina delikatne kakao i to działanie jest takie, bym powiedział, delikatne. Pobudzenie jest istotne, ale stonizowane. W momencie, kiedy stosujesz na przykład okna żywieniowe, takie wypicie kawy poza oknem żywieniowym ma oczywiście jak największy sens, szczególnie jeżeli pracujesz umysłowo. Świetna, świetna koncepcja, dobry wynalazek. Uważam, że im należy się medal za tą kawę, bo rozwiązuje to wiele problemów. Tak jak Ci powiedziałem, stosowałem wiele z tych rzeczy zawsze osobno, w związku z tym kapsułek miałem bardzo dużo. I z racji tego, że na przykład w momencie, kiedy jadę do firmy, prowadzę szkolenie, coachingi, hipnoterapię, automatycznie zabieram ze sobą dużą torbę. Tutaj do torby wkładam tylko jedną, mniejszą torbę i nie muszę mieć tych wszystkich, powiedzmy, flaszek, buteleczek, kapsułek, którymi normalnie bym się przejmował. Fajna koncepcja, czy się spodoba, czy nie. Wydaje mi się, że warto spróbować, a to już tylko i wyłącznie pozostawiam Tobie. Tym samym chciałem Ci podziękować za spędzony czas. Mam nadzieję, że troszeczkę temat kawy Ci rozjaśniłem. Tymczasem chciałbym Cię zaprosić do słuchania, korzystania z aplikacji MEDITI, jeżeli chcesz się dobrze zrelaksować. Jeżeli chcesz się dowiedzieć nieco więcej na temat medytacji, mindfulness flow i poprawy swojej wydolności psychiczno-mentalnej, automatycznie zapraszam Cię na kanał Instytut Flow, link poniżej w opisie. Tymczasem serdeczne pozdrowienia, najlepszego, trzymaj się, cześć.